Ziemia wciąż wilgotna od krwi. To pewnie tu gryf dopadł Nilfgaardczyków. Ziemia aż ciemna od zakrzepłej krwi. Te ślady są starsze i głębsze. Ciężko zbrojni, pewnie Nilfgaardczycy. Biwak? Nilfgaardczycy coś tu świętowali, ale gryf im przerwał. Gniazdo gryfa, czy raczej to, co z niego zostało. Spalone. To mógł zrobić tylko człowiek. Kości, krowie, psie, ludzkie, resztki z kilku miesięcy. Ciało sprzed paru tygodni. Jeszcze żył, kiedy gryf go tu przyniósł. I długo umierał. Samica. Larwy w ranach zdążyły się wykluć, czyli jest martwa co najmniej od tygodnia. A drugi gryf musi być samcem. Głębokie rany kłute na całym ciele, a na pazurach i dziobie ani śladów krwi. Nie broniła się, musieli ją podejść jak spała. Krawędzie dzioba starte, siwe włosy w podszerstku, miała 10-12 lat. Gryfy wiążą się za młodu na całe życie. Samiec musi być w podobnym wieku. Grube stosiny, gęsty przypiórek, gryf królewski. To tłumaczy, czemu samiec, którego spotkałem, był tak agresywny. Najpierw dopadł Nilfgaardczyków tu w lesie, potem zaczął grasować po całej okolicy. Zrobiłem, co mogłem. Pora wrócić do Vesemira.
Kto idzie poskakać w kałużach?
Gospodarzu, to pole po drugiej stronie rzeki to czyje?
Tam pod lasem? Bojana z Klimków. Dobry z niego chłop, panie Wiedźmin, gdyby tylko nie...
Tak, a ten Bojan będzie szedł jakoś niedługo plonów doglądać?
A po co? Do żniw jeszcze daleko.
Tak? W czym rzecz?
Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że kapitan nilfgaardzkiego obozu wie, gdzie szukać Yennefer.
A zła, że musimy mu upolować gryfa. A czego mógł chcieć w zamian od dwóch wiedźminów? No mów, co ustaliłeś?
Gryf porzucił leże. Trzeba zrobić wabik.
No i jak ci idzie?
Dowiedziałem się paru rzeczy. To samiec. Miał gniazdo w Lisim Borze. Nilfgaardczycy puścili je z dymem, ubili samicę, potłukli jaja i uznali, że załatwili sprawę.
Ha, zawsze to samo. Zamiast od razu posłać po fachowca, robią po swojemu. I jest tylko gorzej.
Mam już szakłak.
Nada się w sam raz. Silna woń.
Chyba smród.
Delikacik się znalazł. Zgniłe mięso, gnój, mocznik, zwykłe wiejskie zapachy. Pamiętasz, jak w Tretogorze polowaliśmy na śmietnisku na zeugla? Pół dnia się potem szorowałeś.
Pamiętam, wracasz do tego za każdym razem, jak się widzimy.
No dobra, wszystko gotowe. Daj tylko znać i bierzemy się do roboty.
Nie ma co dłużej zwlekać. Chodź, rozejrzyjmy się, gdzie zastawić pułapkę.
Ja już mam swój typ. Po drugiej stronie rzeczki są takie pola i zagajnik. Dużo miejsca i nikt nie wejdzie nam w drogę.
Dobra, tam się widzimy.
<laughs> Nałapiemy ślimaków.
Jedź, Płotka!
<laughs> Nałapiemy ślimaków.
A, niech pada, krew z pól wymyje.
Rzeczka, złote kłosy.
Innego bym nie... To jak?
Zaczynajmy. Dobry wiatr wieje, zapach przynęty szybko się rozniesie.
No, teraz pozostaje tylko zaczekać. Chodź, przycupniemy tam w cieniu między brzuskami.
Powiedz, co zrobisz, jak już znajdziemy Yennefer? Masz na oku jakieś zlecenie?
Nie, jadę do Kaer Morhen.
Trochę wcześnie na zimowanie.
Tak, do śniegów daleko i to mnie martwi. Podobno na wschodzie Nilfgaard już przekroczył Pontar, czyli są tydzień marszu od Kaer Morhen. Jeśli tam trafią, zanim zasypie przełęcze, trzeba zatrzeć ślady, ukryć nasze ścieżki. A przy okazji zimowania przyjeżdżasz w tym roku?
A, może w towarzystwie.
Wiesz, musi być gdzieś niedaleko.
Chodź, przywitamy się.
Czekaj, weź to.
Kusza?
Wygrałem w karty, jak cię nie było. Może się przydać.
Wiedźmin z kuszą? To nie wbrew tradycji?
Dość gadania, mamy gryfa do ubicia. Uważaj! Cholera! Szybciej! Nie daj mu uciec!
Krwawi! Zaraz osłabnie! Będzie pikować! Nieźle, nieźle. Chociaż parę rzeczy mógłbyś poprawić.
Człowiek uczy się całe życie.
Ale nie wiedźmin, bo inaczej żyje bardzo krótko. No, ale o tym później. Zanieś łeb gryfa czarnym, a ja przyszykuję konie. Widzimy się w karczmie.
Heil, Herzer!
Ależ wieje.
Co to jest do cholery?
Żyto!
Masz mnie za ślepca czy głupiego? To ziarno jest spleśniałe.
Nie, nie wiedziałem.
Czyli za głupiego. Cholera, nigdy się nie nauczycie. Kodeks wojskowy, paragraf 2, ustęp 3. Za dostarczenie wadliwych dóbr 15 razów kańczugiem. Wykonać!
Nie, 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 na bogi, nie!
Czego?
Widzę, że przestałeś udawać dobrego wujka.
Niczego nie udawałem. Wyciągnąłem do tych ludzi dłoń, a oni ją odepchnęli.
Może dlatego, że ta sama dłoń trzymała miecz, od którego zginęli ich bliscy?
Ha! Moralista się znalazł. A co ty byś zrobił na moim miejscu, co?
Nie byłbym na twoim miejscu.
Mów, po co przyszedłeś.
Wywiązałem się z umowy, teraz twoja kolej. Gdzie pojechała Yennefer?
Do Wyzimy.
Czyli cały czas była dzień drogi stąd, pod moim nosem. Mogłeś powiedzieć.
Mogłem. Ale wtedy nie zabiłbyś gryfa. Coś za coś. Stój! Nie skończyliśmy rozmawiać. Masz, weź jeszcze to złoto. Żebyś nie czuł, że jesteś stratny.
Odstąp!
Ej!
Jedź, plotka!
Wszystko będzie dobrze.
Witajcie.